Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest środa, 4 maja 2022 roku. Analizę tradycyjnie przeprowadzamy sobie na interwale dziennym. Ja używam klasycznej analizy technicznej, poziomów Fibonacciego oraz teorii fal Elliotta. Mamy tutaj na wykresie scenariusz, który śledzimy już dziewiąty tydzień z rzędu. Jak na razie rozwija się on po naszej myśli. Mamy tutaj do czynienia z ostatnią falą spadkową, którą tutaj oznaczyliśmy sobie na wykresie jako falę C. Mamy rozszerzenie tej fali nieco niżej, może przeniosę ją do punktu tutaj pierwszego, który by nas ewentualnie interesował jako poziom docelowy. Tak więc tak wygląda nasz scenariusz. Czego w nim brakuje, no to myślę, że wszyscy już widzą. Brakuje tutaj gwałtownych spadków w fali trzeciej, korekty w fali czwartej i ostatniego pchnięcia spadkowego przez niedźwiedzie do poziomu docelowego. Poziom docelowy, pierwszy poziom docelowy to 118 385 zł. Wynika on z projekcji Fibonacciego, a drugi poziom docelowy to długoterminowe wsparcie techniczne zlokalizowane na 111 393 zł. Póki co nadal mamy do czynienia z wewnętrzną falą korekcyjną. Najprawdopodobniej tutaj ta fala korekcyjna będzie kontynuacją tej fali drugiej w kółeczku, czyli mamy taki okres, kiedy zapędy bycze są bardzo szybko gaszone i cały czas stroną dominującą na rynku i w tym takim niskim zakresie cenowym, płytkim zakresie cenowym pomiędzy 165 547 a 182 634, tutaj dominującą stroną są niedźwiedzie i również w większym zakresie cenowym, w szerszym zakresie cenowym również stroną dominującą są niedźwiedzie, więc widać tutaj presję ze strony sprzedających, aczkolwiek ostatnimi czasy ten trend taki tutaj lokalny, boczny, lokalna tutaj konsolidacja nam się lekko wydłuża. Najprawdopodobniej ta korekta fali drugiej będzie po prostu bardziej złożona w czasie i w cenie niż pierwotnie zakładałem. Wsparcie oczywiście na 165 547 jest ustawicznie atakowane. Tych prób było już co najmniej 3-4. One nigdy nie doszły dokładnie co do grosza do tego poziomu wsparcia, aczkolwiek poziom typu 168 7230 czy też 165 874 to są poziomy zbliżone bardzo, bardzo, bardzo do poziomu wsparcia technicznego. Podejrzewam, że w przypadku, kiedy tutaj nastąpi wybicie dołem tego poziomu 165 547, tutaj te spadki będą bardzo dynamiczne, gdyż w tym momencie będzie taka mini kapitalizacja strony oczywiście popytowej, czyli byków. Więc kolejna fala, podfala w zasadzie spadkowa w naszym scenariuszu spadkowym nam się wtedy zrealizuje. Co jeśli ten scenariusz jest błędny? Co jeśli rynek ma coś innego w zanadrzu dla nas przygotowane i nie szczególnie chce, żeby tego rodzaju tutaj scenariusz został przez rynek wykonany? No cóż, w takim wypadku pozostaje nam przede wszystkim obserwować 182 234, to jest ten pierwszy poziom, podług którego jakiś zwrot ku górze może się wydarzyć. Oczywiście on jeszcze nie przesądza, wybicie tego poziomu nie przesądza jeszcze o tym, że cały ten scenariusz spadkowy jest unieważniony. Zostaje nam cały czas szczyt fali B, szczyt fali B 205 601 zł, okolice tutaj 50% zniesienia Fibonacciego ostatniej fali spadkowej. No i dopiero kiedy ten poziom jest naruszony, wtedy oczywiście możemy mówić o tym, że kontynuacja wzrostów jest dalej na stole, jest dalej aktywna, no ale nawet jeśli tak będzie, no to pamiętajmy o tym, że cały czas jest możliwe również kolejny szczyt lokalny dla fali B do zrobienia, na przykład na poziomie 61%, nieco wyżej tutaj ulokowanym zniesienia Fibonacciego ostatniej fali spadkowej. Zobaczymy, jak to się wszystko tutaj ułoży. Na razie nasz scenariusz jest realizowany, dlatego też go nie zmieniamy, dlatego też go tutaj nie modyfikujemy. Rynek wykonuje mniej więcej to, co powinien w takim wypadku wykonywać. No i oczywiście kluczowym na ten tydzień poziomem do obserwacji jest poziom wsparcia 165 547. Od jego rozegrania zależy tak naprawdę los spadków, los naszego scenariusza na interwale dziennym na parze Bitcoin do złotówki. Na ten czas to ode mnie już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie tej analizy. No i oczywiście zapraszam serdecznie na kolejne. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, zostawcie jakiegoś lajka, może jakiś komentarz. Wtedy bardziej interaktywne staną się moje analizy. Im bardziej konstruktywne komentarze, tym bardziej konstruktywna odpowiedź z mojej strony. Także zachęcam do komentowania, do wymiany poglądów, przede wszystkim o naturze szczególnie technicznej rynków finansowych. Może być Bitcoin, może być inna kryptowaluta. No i widzimy się oczywiście w piątek. W piątek aktualizacja analizy, tak zwana analiza weekendowa. No i poniedziałek 187 tygodniowy przegląd kryptowalut o godzinie 19. Tymczasem trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć!